Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem Wam pokazać grę Mortum Średniowieczny Detektyw. Jest to gra wydana przez wydawnictwo G3. Bardzo dziękuję za przesłanie egzemplarza do recenzji. I ta moja recenzja, pierwsze wrażenia będą dosyć specyficzne, dlatego że nie za bardzo mogę Wam pokazać komponenty i samą grę. Zobaczycie troszeczkę grafik z gry i zdjęć na przebitkach tego materiału. Ale ponieważ jest to gra detektywistyczna, w której będziecie rozwiązywać śledztwa, no to jeśli pokazałbym Wam komponenty, karty i różne rzeczy, no to tak naprawdę zepsułbym Wam zabawę <laughs> z tym tytułem, więc bardziej opowiem o samej grze, a nie do końca Wam ją pokażę. I Mortum, Średniowieczny Detektyw to jest gra, w której wcielamy się w agentów, powiedzmy takiego bractwa, stowarzyszenia, które bada różne tajemnicze sprawy. I historia jest taka, że w mieście czy we wiosce Rotwood, która właściwie jest tak usytuowana, że nikt do końca nie wie gdzie, zaginęła poprzednia grupa agentów i my musimy teraz wyruszyć na ich poszukiwania, ale też po to, żeby dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się we wiosce Rotwood. Tak jest początek całej historii, no to żaden w sumie spoiler, bo musicie spotkać się z informatorem, który będzie czekał na Was w ruinach, w starych ruinach, ale po dotarciu na miejsce okazuje się, że informatora nie ma i tak zaczyna się cała fabuła. Gra Mortum jest podzielona na trzy sprawy, nazwijmy to sprawy, na trzy takie rozdziały. Pierwszy nazywa się Informator, potem mamy Tajemnicze Miejsce i trzecia część nazywa się Starcie. I każda z takich spraw składa się, to Wam pokażę, z bardzo, bardzo grubej talii kart. Przy czym ta pierwsza, Informator, i tak jest jakby troszeczkę cieńsza, ale popatrzcie, ile tych kart tutaj jest. Jest cieńsza, dlatego że dostajecie jeszcze notesik, w którym możecie sobie notować różne fakty i rzeczy związane z waszym śledztwem. A w tych pozostałych pudełeczkach są już same karty i to są takie karty duże, bardziej takiego formatu po prostu większego. Nie potrzebujecie do tej gry żadnej aplikacji, jest ona w pełni analogowa, czyli będziecie sobie po prostu odkrywać różne karty. Na takich kartach są różne takie, wiecie, informacje, zagadki, tropy, coś tam przeczytacie, będziecie mieli odnośnik do kolejnej karty. Nie wiem, czy graliście w inne gry te takie detektywistyczne, ale mechanicznie moim zdaniem Mortum jest najbliższy detektywowi z portalu, dlatego że Mamy tutaj tak, po pierwsze mamy podobnie, bo mamy limit czasu. Akcja będzie działa się przez, to Wam zresztą pokażę, przez kolejne dni i godziny. I mamy tutaj takie dwie karty z takim jakby <clears throat> osią czasu, które sobie gdzieś tam składamy razem i tutaj będziemy znacznik czasu przesuwać, więc też jest tak, że musimy się po prostu śpieszyć i mamy informację zawsze, w jakim czasie jakby musimy się zmieścić w przeprowadzeniu naszego śledztwa. Więc po pierwsze mamy ten limit czasu, po drugie odczytanie różnych, jakby wykonanie różnych akcji, ale odczytanie też różnych kart, ten czas nam zużywa. Czyli podobnie jak było w detektywie, różne karty zabierają ileś czasu, no w zależności od tego, co tam się dzieje. I odkrywając nowe karty, zawsze musimy się zastanowić, jakim tropem podążymy i co będziemy robić, dlatego że nie ma opcji, żeby zdążyć zrobić wszystko. To zazwyczaj tak jest w tych wszystkich grach detektywistycznych, że musimy się po prostu na jakiś trop zdecydować i tym tropem podążyć. I mieć po prostu nadzieję, że to jest ten właściwa ścieżka do rozwiązania danej sprawy. Mamy tutaj takie coś jak zmęczenie, czyli jeśli będziemy... Znaczy generalnie chodzi o to, że o 18 godzinie powinniśmy się położyć, spać i odpocząć, nasi bohaterowie. Jeśli tego nie zrobimy i będziemy grali dłużej niż do 18, to oni będą jakby mieli punkty zmęczenia i te punkty zmęczenia będą miały wpływ na bohaterów następnego dnia, bo za każdy taki jakby punkt zmęczenia bohaterowie będą musieli odrzucić tam specjalne żetony, ewentualnie przesunąć czas do przodu dnia następnego, więc coś kosztem czegoś. Fajna rzecz jest taka, że mamy tutaj bohaterów. To nie są wszyscy, ale to są ci, których znajdziecie w pierwszej sprawie. Jest ich 5. Mamy łowcę, zabójcę, szpiega, wojownika i złodzieja i oni mogą wykonywać różne akcje. Jest akcja przeszukania, akcja walki, akcja obserwacji, akcja napaści i w zależności od tego, jakich bohaterów sobie wybierzecie, to będziecie tutaj sobie dobierać odpowiednie takie żetony, które tutaj mamy. To są różne żetony, nie wiem, czy je będzie widać, na przebitkach pewnie bardziej. I takie żetony będziecie sobie dobierać i w odpowiednich momentach gry będziecie je wydawać, żeby sobie zrobić różne dodatkowe akcje. I to jest kolejna rzecz, która jest w Mortum inna niż w grach detektywistycznych, w których ja grałem, bo mamy tutaj różne lokacje, które będziemy odwiedzać, różne miejsca, do których nasi agenci będą się udawać. Jest to wszystko też zobrazowane całkiem fajną taką mapą, żebyśmy wiedzieli, co gdzie się znajduje. Ale chodzi o to, że mamy tutaj trzy dodatkowe talie. To są talie obserwacji. Talia takich kart, wygląda to mniej więcej tak. Mamy talię przeszukiwania. Już Wam pokażę.
O, i ostatnia talia to jest talia napaści. Nasi agenci mają te trzy akcje: napaść, przeszukiwanie i obserwacja, jako takie dodatkowe rzeczy, które mogą wykonywać w danej lokacji. Jeśli mamy oczywiście odpowiedni żeton, czyli nasz agent potrafi taką akcję wykonać, możemy zdecydować się, że wykonujemy akcję właśnie obserwacji, czy napaści, czy przeszukiwania i polega to na tym, że na tej jakby osi czasu zaznaczamy odpowiedni żeton, troszeczkę kilka godzin do przodu i dzięki temu możemy się dowiedzieć dodatkowych rzeczy. Praktycznie każda lokalizacja, którą mamy w tej grze, ma dedykowaną kartę w jednej z tych trzech talii, czyli w napaści, przeszukiwaniu i w obserwacji. Jeśli zdecydujemy się na wykonanie którejś z tych akcji, sobie taką kartę odczytujemy i może się okazać, że dostaniemy nowe tropy, czy uzyskamy nowe informacje. Nie zawsze, bo oczywiście nie każda obserwowanie na przykład nie każdej lokalizacji, czy przeszukiwanie coś nam faktycznie da, ale może tak być, że znajdziemy dodatkowe tropy. Jest jeszcze akcja napaści, czyli to takie siłowe rozwiązanie, że próbujemy na przykład od kogoś wydostać informację siłą. Jeśli zdecydujemy się na takie rozwiązanie, to w tej lokalizacji, w której to zrobimy, już nie będziemy mogli wykonywać innej akcji. No bo po prostu nikt nas już nie lubi, komuś tam obiliśmy paszczę i <laughs> opcja przeszukiwania czy obserwowania już nie wchodzi w grę. No i ten patent jest właśnie bardzo fajny, bo daje dodatkowe opcje w przypadku prowadzenia śledztwa, też zwiększa trochę regrywalność, bo samych kart jest dużo, tych lokacji, po których się przemieszczamy i tych kart, gdzie mamy dialogi, czy dostajemy informacje, ale jak jeszcze dodacie sobie te trzy talie właśnie przeszukiwania, obserwacji i napaści, no to jest tego bardzo dużo, bardzo dużo kart i na pewno po jednym przejściu nie jesteście w stanie tego wszystkiego, <clears throat> wszystkie informacje dostać i wszystkie informacje odkryć. Na końcu scenariusza, czy takiej sprawy, jest taka jakby powiedzmy ankieta, którą musicie sobie wypełnić. Tam jest kilka pytań związanych ze scenariuszem i w zależności od Waszych odpowiedzi z tabelki sobie szczytujecie potem odpowiednie punkty i wliczacie Wasz wynik i patrzycie, ile punktów dostaliście, czy śledztwo jest udane, czy nie jest udane. Więc z jednej strony właśnie gra przypomina mi portalowego detektywa, bo mamy podobny patent z odkrywaniem kart, te karty przesuwają nam czas jakby do przodu, który mam na przeprowadzenie śledztwa. Mamy te zmęczenie, w detektywie był poziom stresu, ale z drugiej strony ta gra przypomina mi też serię Escape Tales, dlatego że karty, które mamy, to nie są tylko właśnie, to nie jest tylko fabuła, ale mamy też karty bohaterów, mamy karty mapy, mamy karty przedmiotów. Czasem niektóre karty musimy odwrócić na drugą stronę, na przykład kartę mapy i pojawi się nowa lokalizacja. Więc to jest taki trochę miks tych Escape Talesów i trochę detektywa. Duży szacunek z mojej strony za to, że mamy tutaj karty, a nie żadne aplikacje, bo no nie jesteśmy zależni od telefonu, ale popatrzcie, ile tych kart jest. Jeszcze Wam tutaj pokażę z ciekawości na przykład sprawę numer 2, tajemnicze miejsce, gdzie tych kart jest tak dużo, że one ledwo się w ogóle mieszczą w pudełku. No i popatrzcie sobie, jaki to jest plik kart. To jest grubo ponad setka po prostu kart i to wszystko jest wpisane i dla fanów analogowych gier bez żadnych cyfrowych dodatków to będzie raj na ziemi. Fabularnie Mortum jest no, grą raczej taką mroczną, no bo dzieje się w XV wieku, w takich klimatach trochę przypominających Europę naszą średniowieczną, ale nie dzieje się to konkretnie w jakimś znanym nam kraju. Jest to fabuła raczej dla dorosłych, no to taka mroczniejsza, ale bardzo fajna, bardzo wciągająca. Ale no też jeszcze, jeśli kogoś interesuje, czy można rozegrać na przykład po dwa razy dany scenariusz, to jeśli nam się nie uda rozwiązać sprawy, to na pewno. Ja na przykład kiedy grałem pierwszy scenariusz Informator pierwszy raz, no to miałem bardzo mało punktów, po prostu podążyłem nie tym tropem, który prowadził do rozwiązania zagadki i przy drugiej rozgrywce faktycznie podążyłem inną ścieżką i miałem, no i inne rzeczy gdzieś tam się wydarzały. Ale wiadomo, że to jest tak, że ta główna fabuła jest jedna i jeśli już ją poznacie dobrze i na przykład przy pierwszym przejściu uda Wam się wszystko fajnie rozwiązać, no to czy będziecie chcieli grać drugi raz, to jest trochę tak, no, ze wszystkimi tymi grami, powiedzmy detektywistycznymi, gdzie mamy jakieś śledztwo, zawsze jest tak, że ta pierwsza partia czy pierwsza rozgrywka jest najfajniejsza, bo wtedy się odkrywa całą historię jakby po raz pierwszy, a każda kolejna rozgrywka, no to coś tam pamiętamy. Ale na pewno to jest taka gra, że jeśli byście sobie ją odłożyli gdzieś na półkę na parę miesięcy i do niej wrócili, to przy tej ilości kart i tropów i wszystkiego, tych rozgałęzień, które tutaj mamy, myślę, że spokojnie za parę miesięcy na drugi raz moglibyście zagrać daną sprawę, bo jest duża szansa, że podążając inną ścieżką będziecie mieli całkiem inne karty i całkiem inne zdarzenia. Ciekawa rzecz jest też taka, że w tej grze nie mamy żadnej instrukcji. Instrukcja to jest tak naprawdę ta kartka. Jest to taki przykład gry, którą możecie kupić i przynieść do domu, wyciągnąć z pudełka i zacząć grać, dlatego że wszystkie informacje są na kartach. Ja już sobie to trochę pomieszałem, ale na przykład no, rozpoczyna się to wszystko tym, że wyciągacie z pudełka pierwszą talię i macie tutaj informację start. Przeczytajcie to przed rozpoczęciem gry i jest opisane, co się w tej grze dzieje, na czym polega rozgrywka, jak będziecie musieli grać. Kilka pierwszych kart prowadzi Was tak za rękę i pokazując Wam różne możliwości, no a potem już jesteście rzuceni na głęboką wodę i musicie grać sami. A to też jest właśnie fajne, że nie trzeba niczego się uczyć, że niczego jakby tutaj studiować, żadnych grubych instrukcji i tak dalej. Możecie przynieść i do domku i grać. Gra według opakowania to od 1 do 6 graczy, ale no to tak szczerze, czy gracie w jedną, dwie, w pięć osób, no to znaczenie ma tylko takie, że więcej osób przy stole po prostu może myśleć nad tym, jak rozwiązać daną zagadkę. Bo jakby mechanicznie tutaj to nie ma znaczenia, bohaterów i tak wybieracie tam tych trzech na początku, niezależnie od liczby osób, więc im więcej osób przy stole, no tym łatwiej może będzie Wam rozwiązać zagadkę, a może trudniej, no bo każdy będzie miał swoje pomysły i będzie uważał, że jego pomysł na rozwiązanie jest tym właściwym pomysłem. Ale spokojnie można grać solo, spokojnie można grać kilka osób.
No tak jak mówiłem, nie mam więcej Wam nic do pokazania, bo mamy tutaj głównie te trzy talie. <clears throat> Troszeczkę żetonów i tą jedną kartkę taką powitalną. Ja mam nadzieję, że Mortum, ten średniowieczny detektyw, to pudełeczko to jest początek tej serii, bo jest naprawdę bardzo fajna, bardzo wciągająca. No oczywiście musicie lubić takie klimaty średniowieczne, no bo wtedy dzieje się akcja, ale jeśli takie coś Was kręci, takie klimaty trochę w imię róży, coś takiego, no to jest naprawdę bardzo fajna gra. No i tak jak mówię, też idealna dla miłośników gier analogowych bez aplikacji, bo na przykład Kroniki Zbrodni też są fajną grą detektywistyczną, ale już wymagają siedzenia bardzo dużo na telefonie czy na tablecie i gapienia się w ekran. Tutaj macie karty i nie potrzebujecie nic, możecie wziąć tą grę do chaty gdzieś tam w dziczy i się <laughs> oddać graniu. Zapraszam na Instagram, na Twittera, na Facebooka, żeby zobaczyć więcej zdjęć. Troszeczkę zdjęć z tej gry, ale też recenzję pisaną, ale mówię, zdjęcia, które wrzucam, będą raczej bezspoilerowe. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie oglądać więcej moich filmów. Bardzo dziękuję za uwagę, do następnego razu. Cześć!